Cześć, witam wszystkich z tej strony Quantum. Dzisiaj ze mną również Kajkerot.
Hello.
I gramy na mapie Caspian Border. Czekaj, szybko muszę wysiąść czołg, bo zaraz mnie rozwali chyba ten koleś. W każdym bądź razie gramy na dodatku Second Assault, który jakby mm, wprowadza nam znane mapy z Battlefielda trójki i nawet jedną z dwójki do Battlefielda czwórki i jest to Caspian Border, Fire, Operation Firestorm, Metro oraz Gulf of Oman. I to jest właśnie mapa, która jest jakby znana również z Battlefielda dwójki. W każdym bądź razie, jeśli chodzi o Caspian Border, to jest mapa, która przeszła najbardziej gruntowny lifting ze wszystkich map i no jak widać tutaj zmieniła nam się pora roku na jesień oraz wieża już nie stoi na punkcie A, tylko na punkcie D. Jest to jakby punkt Levolution.
Ale... Tak, ale powiem ci coś ciekawego. Tak jak w przypadku metra, to dzieje się po wydarzeniach z trójki.
Tak?
Czyli ta wieża dalej jest zawalona na A.
Tak, a chyba tam były nawet jakieś części.
No więc właśnie, jest zawalona wieża na A. Więc to nie jest...
Czyli to tak jakby jest nowa.
No coś powiedzmy.
A, bo ty czytałeś książkę, no ja akurat nie miałem okazji czytać książki e, The Russian.
Akurat w książce... Takie, książka jest taka sobie, no, no, na serio, ale...
No nawet Kajkerot mówił, że tam niby w fabule był taki fajny kruczek, e, że Dimitri? Nie, Dimitri czy jak, czy jak on się tam nazywał, nie pamiętam już.
Dimitri, mhm.
Dimitri tam właśnie był człowiekiem, który jakby przeżył e, ten wybuch bomby atomowej, tak czy jakoś tak.
Dimitri. Mhm. W Paryżu.
Tak, i on tam dlatego, to było właśnie wytłumaczone, dlaczego on był niby tak napromieniowany i jego życie było już tak w cudzysłowie na krawędzi.
Mhm. I dlaczego on się pojawia w, no, czwórce, tak, żeby... Żeby wiedzieć, o co chodzi, tak?
Dobra, czy jesteśmy teraz na antenie?
Bo w czwórce...
No.
No, bo w czwórce on się pojawia i to po prostu jest... Jest, jest do powiedzenia... Właśnie mnie Levolution zabiło.
O, a ja akurat widziałem Levolution tego z, z góry, o ile uda mi się złapać spadek tej wieży.
I... Mhm. No.
Proszę, proszę bardzo. I ona tworzy nam jakby tutaj nowy punkt wejścia na e, punkt D, więc jest to całkiem ciekawa opcja.
Dom. Mhm.
Oj, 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 oj. Czołg, uwaga, w czołgu, w środku jest.
Wiem.
A i to ja oczywiście ja dostałem. Niestety do mnie dostał jeden tylko pocisk. No na razie dwa do dwóch, ale to dopiero runda się rozpoczęła, więc jeszcze i ja się też rozkręcam. O, wsiądę do Abramsa? Nie. Dobra, wezmę sobie kolejny czołg po prostu.
Mhm.
Więc y, szczerze wam powiem, że ja już grałem z Kajkerotem w wszystkie mapy oprócz Metro, bo Metro jakimś magicznym cudem zawiesza mi B F A i to jest praktycznie za każdym razem.
Nie, crashuje ci B F A.
No, crashuje mi B F A, zawiesza, no freezuje, on niby działa, ale nie ma Battlefield Stopped Working, czyli to jest freeze.
Nie zawieszę.
W każdym razie mieliśmy już okazję grać na wszystkich mapach poza Metro oczywiście ja, więc jak na razie dodatek Second Assault jest jak najbardziej e, pozytywny.
No. Mm.
E, nie wszystkie mapy powiedzmy przeszły tak e, gruntowny lifting, jakbym się tego spodziewał, ale są dodane różne...
Bardzo. No Firestorm, w Firestormie przecież też, też przeszedł, nie można powiedzieć, że nie, nie przeszedł liftingu.
Znaczy, no wiesz, tak, no tam też jest jakby zmieniony, zmieniona pora roku, tak trochę jakby nastrój tej mapy, ale ogólnie wszystko, co znamy, jest oczywiście, e, sam układ mapy jest taki sam.
Nie jest tak gruntowny, ale... Hmm? No.
W każdym bądź razie, no najważniejsze rzeczy zostały, ale dodali takie małe eventy Levolution, w tym na przykład tam na takim wielkim szybie, em, szybie naftowym, jeśli można to powiedzieć, jest taki przycisk, żeby wypalić trochę paliwa i wszyscy, którzy tam na tym największym, bo to jest taki największy szyb na tej mapie, wszyscy, którzy tam siedzą, tak, wszyscy kamperzy, można ich spalić.
Najważniejsze rzeczy zostały. Tak, mhm. Tam co wszyscy kampili, no. Z, za czasów trójki. No.
I co ciekawe, dostaje się jakby też fragi właśnie za odpalenie tego Levolutiona. Jest to tylko wciśnięcie przycisku. Stanley byłby zadowolony. <laughs> Tak sobie pomyślałem.
Stanley, push the button.
To jest, to jest... Tak.
Stanley, why didn't you push the button?
Push three. Push two. <laughs> No w każdym razie wiecie, o co chodzi, to jest proste wciśnięcie przycisku i no, nie ma tutaj nad czym zbyt wiele się zastanawiać.
Tak.
Szczególnie kiedy widzimy mnóstwo snajperów na górze, to może być bardzo przyjemne.
No.
O, dobra, mam fraga. O, ale dostał bezpośrednio. Po prostu w ryj. Dobra. E, wiesz co, polecę w kierunku może B, o ile ty mi otworzysz przejazd.
Mhm. B. Mhm.
Bo jest zamknięte.
Chyba jest typ za tym. Czekaj.
Mogę ci walnąć tam do środka.
Nie, ten wydawało mi się, że typ był za tym.
Aha, dobra. A, to tutaj w budce się otwiera, dobrze. Uuu, trafienie pojazdu, poczekaj, tam widziałem jakiś... Jakieś ludki, ale ludki prawdopodobnie uciekły. Więc... Moment, moment, moment.
Za nami, mhm.
Staram się rozwalić gości. Ach, cholera. Ach, kurde, kurde, kurde. Palnik? Palnik. Dobra, udało mi się go załatwić.
No.
Jeszcze, jeszcze jeden, jeszcze jeden.
Jeszcze jeden.
A, tu leży.
Wysiadam.
Dobra, załatwiłem go, załatwiłem go. Udało się go załatwić. Dobra, ładnie. Z tyłu...
Jeszcze za to, ten, mhm, z drugiej.
Uuu, cholera. Niestety nie udało mi się go załatwić.
Zdjęty.
Ładnie.
Czekam, czekam na ciebie.
Dobra, zaraz, zaraz się zespawnię. Ile tam mamy na razie? pięć do czterech. No trochę sobie wyrównałem to, co mi tak tam kiepsko szło.
No ja trochę się odbiłem teraz.
Dobra, jestem.
F dwa tysiące jest normalnie świetne.
No mi się jeszcze niestety nie udało odblokować tej konkretnej giwery.
Jak dasz mi pasy, to ci na metrze nabiję.
Nie, to sobie, wiesz, zrobię jak naprawią... Oj, czołg, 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 uwaga, czołg. Jak sobie, jak to naprawią, to sobie to zrobię sam, tylko na razie muszę to najpierw ogarnąć.
No. Mhm.
O. Oj.
O lol, ale mnie zabił.
O cholera. A ja go chyba załatwię, ale tak, ale ledwo, ledwo.
Tak, mhm.
Muszę jeszcze przeładować rakietnicę.
Jeden pocisk dostał ode mnie, no.
O, udało mi się uciec od czołgu. Dobrze, ładnie. Naprawdę ładnie, <laughs> było już tak blisko po prostu, wiesz. Ledwo, ledwo.
Masz apteczkę?
Dobra, dzięki. E, dobra, to wiesz co, wybierzemy się chyba w kierunku D, nie?
Dokładnie.
Dobra.
Um, co ty na wybranie się naszą ulubioną ścieżką kominem?
Uwaga, jeepek. Uuu, ciężkie uszkodzenie pojazdu. Dobra, udało mi się.
Spróbuję wejść tu na wieżę strażniczą.
Cholera. Staram się wymanewrować tutaj czołg.
Zobaczyć co i jak.
Jakkolwiek. Shit. Shit, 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 shit. Coś ten czołg nie za bardzo potrafi mnie trafić również. Ja jego też zresztą mam problem. O, come on. Jedna rakieta poszła. Zniszczenie, trafienie pojazdu. Dobra, wyjdę z tej samej strony. Pójdzie? Trafi go? Nie trafi. Trochę się widzę, zaczął mnie bać. Ale ostatnia moja rakieta to na pewno go raczej nie trafię. Dobra, dupa. W takim razie ja uciekam, idę. Oj, to nie był dobry pomysł. To nie był dobry pomysł, by tym murkiem lecieć. O, dobra. Przynajmniej nasz czołg tam jest, to go rozwali. siedem do czterech, także jakoś ta runda tam, powiedzmy, się zaczyna dla mnie. Dzisiaj już naprawdę biegam z taką w miarę prostą konfiguracją dla siebie, bo dzisiaj już tylko mam ochotę się po prostu zrelaksować pod sam <laughs> koniec przy Battlefieldzie. Mieliśmy po prostu niefarta, nagraliśmy praktycznie mm, dwa odcinki, w których niestety nie nagrał mi się mikrofon i to już jest... Jeżeli teraz ten odcinek nie wyjdzie, to już nie wiem, co wyjdzie. Bo już po prostu nie będę miał szansy jakby w tym dniu nagrać kolejnego. Także mam nadzieję, że zobaczycie ten odcinek, a jak nie, to może uda się nagrać go następnego dnia. Uj, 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 uj.
No niestety.
No i shit, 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 shit.
To już nie będzie na bieżąco.
Jakiś three sixty no scope tryhard. Aj.
Dobra, ja, ja przeszedłem naszym tajnym tunelem miłości.
<laughs> What? <laughs> What the fuck?
The, ta, the Tunnel of Love, tak?
To, to ktoś tak nazwał ze sławnych youtuberów go tak dosłownie?
Nie. Nie, ale, ale chyba tak go należy nazwać.
O, i teraz... Teraz jak na złość oczywiście mój kot musiał mi wejść, także chwila dosłownie przerwy. Dobra, a więc jeśli to tak można byłoby ująć, kryzys z moim kotem został zażegnany. Niestety mój kot uwielbia mi wchodzić, szczególnie w środku nagrania.
No animals were harmed during the projection.
<laughs> During this video. Yy, za płotem, za płotem jest typ.
During making of this video.
Oj, oj, zaraz, na wieży jest ktoś, na wieży jest jeszcze ktoś.
Był.
O, aha, zamknęli się tam. Uhuhu. Cały pancerny dywizjon idzie. Widzę tutaj na jednego kolesia. I... Uhuhu. Dobra, mój frag. <laughs> No, udało się.
No Jezu.
Ile tam? dziewięć do pięciu. No, jakoś tam trzymamy formę.
Choć poprzedni odcinek miałem jeszcze lepszy, miałem trzydzieści jeden do piętnastu, do, do czternastu i to mi się po prostu nie nagrało.
Nikogo nie ma.
Byłem naprawdę tak <laughs> zły po prostu. Zresztą Kajkero też, bo jemu też całkiem nieźle szło.
No.
No,
Znaczy, odbiłem się po prostu.
no wiecie, niestety czasami tak chamsko się zdarza, tak widzę, widzę czołg.
C.
Tylko muszę go zajść z tyłu.
Dobra, już nie C. E.
O, czyżby wybuch? Chyba ktoś dziabnął tego czołga.
O, tu jest ta sucha, sucha trawa.
Oj, z tyłu, z tyłu, z tyłu.
Hmm, no proszę.
Oj, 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 oj. Z tyłu za mną przy rurze było dwóch typów, ale nie wiem, pod...
Nie wiem gdzie.
uda ci się mnie podnieść, czy ty nie jesteś medyci?
Ja jestem sto pięćdziesiąt metrów od ciebie.
A, spoko. Dobra, zaraz się zespawnię obok ciebie. Pyk. Jestem.
Mhm.
Tutaj gdzieś z tyłu było paru ludzi, ale widocznie chyba już znikli.
Na E, na E chodź.
Na E? Ja chciałem na D pójść, z D na E ewentualnie, wiesz? Tak spróbować.
Ja pójdę w tą stronę właśnie.
Ja może pójdę z D na E.
O, f-, o cholera.
Cholera, reload.
Hmm. No panie, jesteśmy na pierwszych sześciu miejscach.
No ginże w końcu koleś.
Nasz skład jest najlepszy.
Dobra, załatwiłem go, co prawda trochę lamersko z wyrzutni rakiet, ale już nie miałem innej opcji.
Mhm. Jeszcze jest z przodu.
Tak, coś widziałem.
Widziałem.
Oho, dobra, już widzę go. Chyba go widzę, na minimapie go widziałem.
Mhm.
Dobra, załatw... O, drugi się zespawnił.
No nie.
Dobra, załatwiłem go.
Counter knife'a bym miał.
O, zasadzi... Zasadzi... Zas... No... What? What the fuck?
Bullshit?
What the fuck? Really?
Co było?
Zasad... Miałem tak. Chciałem gościowi zasadzić knife'a, tak? No to miałem na nim animację, która mi się zdeniowała, po czym miałem animację, jak już go knife'owałem od przodu.
Mhm.
Powinienem go załatwić z karabinu. Ale niestety tego nie zrobiłem. Nie udało mi się. Ale to naprawdę był taki kompletny bullshit.
No cóż.
Niekiedy te knife'y z przodu czy z tyłu, lewo, prawo są trochę dziwne. Znaczy z tyłu zwykle działają, ale parę razy miałem tak, że niestety na przykład gościu mi się nagle odwrócił plecami, dosłownie.
No czasami tak jest, niestety.
No bywa, bywa. O, tak, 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 coś jest.
Tu gdzieś chyba jest gość.
Tylko nie wiem, jakiego tu sflankuję. Oj, dobra.
Dobry heli. Dobry pilot.
Nawala mnie z granatów. Oj, dostałem od niego. Kurde, dobry gościu. No, podniesie ktoś? Podniesie ktoś? Chyba nie, niestety. Chyba się nie uda.
Dobra, moment. Zaraz się chyba zespawnuję obok ciebie. Dobra, jestem. Heli?
Mhm. Tak.
Dobra, już tam... O, jest tu, tu, tu. No, w lesie gdzieś jest.
Wiem.
O. Dobra. Masz asystę?
Tak.
Dobra, ładnie. Już chciałem się upewnić, bo widziałem, że miałeś trochę problem.
Nie zdążyłem. T. Hipfire.
A no bywa. <laughs> Czasami jak się człowiek...
Na, na szczęście w dwa tysiące mam bardzo dobry hipfire.
Oj tak, w końcu to balpop.
No. Blue Poop.
Um, heli? Heli. Oj, trochę bezsensownie. Walnąłem tą rakietę. Gdzie jest ten koleś?
Naprzeciwko mnie. W stronę muru.
Oj, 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 a mnie, a mnie nawala właśnie heli. Mam mały problem, żeby...
Jeszcze jeden. Jest, jest ich dużo. Od, od muru są.
Widzę, widzę, widzę. Widzę, widzę.
Idę naokoło.
Dobra, asysta. Dostałem asystę. Okej. Um, próbuję iść... E... Może na bezpłat. O, czekaj, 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 czekaj. Widzę, że ktoś cię tam załatwił.
Nie mnie.
A nie, to jakiś gościu o dość długim nikiem.
Ale P T F O. Mhm.
Uuu, oj, mam mało H P. Musisz mi rzucić apteczkę. Rzuć apteczkę, rzuć apteczkę.
A. Ginę.
Oj, oj, skąd, skąd?
Nie wiem. Czołg.
A, dobra. Ja już wiem gdzie. Podniesiesz?
Mhm. Nie, zginąłem.
Czy ty nie żyjesz? A, cholera.
Czołg mnie załatwił.
Kurde, dobrą mają drużynę całkiem.
Ale z, z, o, no. Przytrzymaj tab. Zobacz. Jaka drużyna jest na, na górze.
Poczekaj. No nasza. Oj, kurde, czołg, czołg, czołg. Kurde, ale niefortunny spawn po prostu. Przydałby się jakiś medyk. Oj, ginę od, ginę od ognia?
Ta.
What the fuck? O, super. Załatwił mnie. Wiedział, że tędy pójdę. No, podniósł mnie.
LOL.
Super.
Podniosłem cię tylko.
Super. Super.
Strzelił jeszcze raz.
A, spodziewał się, że tędy wyjdę. A, dobra, jeszcze raz D.
He knew.
Oj, tym razem udało mi się go trafić. Aj. Pudło. Dobra, z tyłu jakiś koleś za mną był. Oj, jeszcze jeden.
Tak, mhm. Zabiłem, zabiłem się z typem nawzajem.
Kurde, ile ich tu jest?
Idą z B.
Cały milion po prostu.
No.
Cały milion. A więc, jak na razie nasze wrażenia z dodatku Second Assault są w miarę całkiem naprawdę pozytywne.
E, I o ile no nie wszystkie mapy przeszły taki okropny wręcz lifting, to no mimo wszystko te zmiany są naprawdę na pozytyw. E, w dużej ilości map dodano takie małe ele-, eventy Levolution. W niektórych te eventy Levolution są bardziej przydatne, w niektórych jakby troszkę mniej.
Mhm.
No ale mimo wszystko naprawdę jest całkiem, całkiem nieźle i miło jest zagrać w tego odświeżonego B F a na tych, w cudzysłowie, no jeszcze nie takich, wcale takich starych mapach.
Mm, na tych, w cudzysłowie, ma-, nowych mapach, tak.
No nie są w takie, wiesz, nie są takie, mm, nie są takie stare jeszcze, nie? Bo Battlefield ile to tam ma? Dwa lata, no to powiedzmy, że to już w standardzie dzisiejszym jest w miarę stara gierka, ale nie, nie ma tu takiej tragedii.
No.
Battlefield dwa jest jeszcze starszy na przykład oczywiście, nie?
Ach. No. No, ale to...
O,
Nie udało mi się po prostu, za długo przeładowywał mi ten broń.
no bywa, bywa tak czasami, ale przynajmniej obroniliśmy to D, to teraz yy, pójdźmy w kierunku C. Oj, z tyłu, z tyłu, z tyłu za zwalem jest przy wieży.
Co? Mhm.
O, dobra, załatwili go.
Wziąłem czołg.
Dobra. Zaraz się postaram obok ciebie zespawnić. Albo w sumie... Wiesz co, wezmę własny czołg. I podjadę na C w takim razie.
Ja wziąłem z A.
No ja niestety nie miałem już na...
Dawno na A nie ten. No.
Tam tylko chyba jeden czołg się tylko spawni, nie?
C.
No niestety. Dobra, jadę w takim razie w kierunku C.
Ja będę na A, na E.
Dobra.
No bez jaj, że slamy.
Slamy?
Slamy.
You've got slammed. Ale kurde, patrz jak oni walczą o to D. Taka zażarta walka, że nie wiem.
Mm.
Oj, nawet widać tą zniszczoną antenę tutaj. Dopiero teraz się tak w sumie przyjrzałem.
Masz obok siebie ten typa, no.
No. Ale tu przynajmniej normalnie wyglądają te zniszczenia. Tam to w Battlefieldzie trójce ta wieża tak trochę żenująco, szczerze mówiąc, się, wiesz, <laughs> zawalała.
No ale wiesz, to jakby nie patrzeć, dzięki temu mamy w czwórce Levolution.
No, jakby nie patrzeć.
No.
To był chyba taki jedyny event, który się tam dział, wiesz, ze względu na tikety.
Tak. Mhm, dokładnie.
What? Immobilized? Co jest? Czemu ja tak zostałem uszkodzony? Bardzo mnie to ciekawi. Dobra, aha. Super.
Co?
A mnie załatwił, wiesz, koleś. Akurat był w rurze, a nie wie, nic tak nie strzelało przez długi czas i się zastanawiałem, wiesz, co, co to jest w ogóle. Dobra, spawnię się na D.
Co do mnie strzela?
Dobra, jestem na D.
Mhm.
A, i widzę, że tutaj... Oj, kurde. Cały czas się natykam na tego samego gościa. Już dwa do czterech jest z nim. I za swalem lata. Naprawdę niezła broń akurat na tą mapę.
No bo ona jest wytłumiona. Jest.
Ale wiesz, tak się zespawniłem i oczywiście od niego zginąłem od razu.
No, zdarza się.
Jak na złość.
O, ponownie zresztą. Teraz z rury. Także na punkcie D jest ich po prostu milion. Niestety. Dobra, gdzie by się tu...
Jestem na D.
Dobra. Ja też jestem na D.
Mhm.
Dobra, jestem. Tam u ciebie nikogo nie ma. Oj!
Nie, są za ten.
Dobra. W rurze był.
Za tobą. Za tobą, za tobą, za tobą chyba.
Widzę. Chyba w środku tego są budynku.
Ta, poszedł dołem.
Uwaga, obok ciebie. Dobrze.
Lol, nie zauważył mnie w ogóle. Idę dołem.
A ja może... Ja może...
Ta, dołem przeszli. Przeszli czterech, pięciu.
Ja też idę dołem. Też idę dołem.
Wszyscy są.
Oj, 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 tak właśnie mnie załatwili tam, ale jednego udało mi się dziabnąć.
Mhm.
Dobra, gdzie by się tu zespawnić teraz?
Na naszym typie?
Eee, na D, na razie na D.
Jest ciekawe, że można przejąć ten cały, ten punkt tutaj cały praktycznie pod ten.
Pod ziemią?
Tak. D-, d-, kurde, kolej, kolejny współczynnik, na który trzeba mieć uwagę. Na który trzeba uważać, tak, przejmując punkt.
No, a tam ciężko jest na dole tego to ogarnąć.
No.
Bardzo ciężko.
Mhm. No ale zobacz, że tak trzeba... No trzeba tak zrobić i ogarnąć.
A, dobra, wygląda na to, że D jest w miarę czyste w tej chwili.
Ta, ale C.
Ta, ta. Właśnie widzę tutaj, ile ich biega jak mrówków. Dobra, jeden zabity. Oj, akurat otrzymałem awans. Czołg macie.
Wiem.
Trafię? Nie, nie trafię. Oj, z tyłu, z tyłu, z tyłu na D ktoś biega. O, gdzie jest koleś? Oj, i na czołg się akurat natknąłem, drugi, który był obok. Ale jednego gościa udało mi się zdjąć. No może nie będzie to najbardziej rewelacyjna runda niestety, jaką widzieliście w moim wykonaniu, ale przynajmniej myślę, że będziecie mieli tutaj niezły pogląd na to, jak wygląda dodatek Second Assault, bo, bo myślę, że następny odcinek już postaramy się nagrać trochę lepszy.
Jak wygląda Kaspian?
Naprawdę dzisiaj już po prostu desperacko chcieliśmy nagrać wam jakikolwiek odcinek, byście...
Trzy rundy kiepskie. Trzy, trzy świetne rundy się nie, nie nagrały.
Nie, trzy, trzy świetne rundy właśnie. Czy nagrały się, ale niestety bez mojego mikrofonu, więc to jest tak e, trochę niestety chamsko.
No.
Oj, zaraz. Koleś, koleś numer dwa. Aj, i czołg niestety. Aj, a mogło być tak pięknie. dwadzieścia siedemnaście. Przynajmniej jakiś tam poziom dodatni utrzymujemy. No, jak widzicie, YouTube czasami w cudzysłowie może czynić cuda, tak? Może się wydawać, że ktoś gra naprawdę dobrze, ale my jesteśmy tylko zwykłymi graczami. Mamy lepsze rundy, mamy gorsze rundy, więc będzie to wyglądało czasami wręcz bardzo różnie.
No ale mi fragi zab- zabrał ktoś.
O, co tam? Ja tylko jeden rozwaliłem. Drugi.
Nie ty, jakiś niebieski random. Zacząłem strzelać i...
Zaraz, zaraz, coś, coś tu... A, poczekaj, wiesz co, może ja postaram się ten czołg rozwalić? Bo akurat jest chyba dobrze ustawiony.
Który?
Ten, co jest zaznaczony na minimapie.
Ten.
O, dobra.
Strze... Idzie...
Uuuu. Ładnie dostał.
Dwóch gości dołem.
Tak, widzę. Widzę, widzę, widzę. Dobra. Chyba tam mocno obrywają, albo już obrywa, oberwali.
Z... No jednak zabiłem drugi, drugiego, ten też zabili C.
Dobra. Idę.
No panie, odbijamy się.
No trochę. dwadzieścia dwa osiemnaście jak na razie. Wydaje mi się, że powinni być za skałkami, wiesz? Chociaż tam za skałkami są nasi. Czołg.
Heli.
Shit. Przestrzeliłem.
Nikt tego heli nie może zdjąć.
Dobra, uszkodzenie. Oj. Blisko. Tutaj ktoś blisko mnie przesiaduje i trochę się tego boję. Oj, chodź, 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 no wstawaj, wstawaj. O, przejęli czołg, niesamowite. Nice. A, drugi czołg. Super.
Gdzie jest ten heli?
Nie wiem. Szczerze mówiąc nie wiem. Sam bym chciał to wiedzieć. Dobra, uszkodzony. Ostatnia rakieta. Dobra, rozwalony. Więc trochę, trochę faktycznie się odbijamy. dwadzieścia cztery osiemnaście, może to nie będzie taka tragedia, jak to było na początku. Choć odzyskamy jakiś honor. No naprawdę, wiecie, czasami jest tak, że my nie mamy jakoś zbyt dużo czasu, szczególnie teraz z Kajkerotem, by nagrywać razem filmy. A ja w tej chwili też, że pracuję dość dużo, to nie mam też za bardzo czasu, by czasami nakręcić tyle materiału, by dać wam jakby tutaj e, najlepsze, najlepsze klipy.
Mm. Zajebisty content.
Więc dzisiaj w zasadzie to tak bardziej chciałem wam pokazać właśnie, jak wygląda Second Assault na P C-tach. Możecie sobie to zobaczyć w najlepszych ustawieniach grafiki i tak to właśnie wygląda. Jak widać, i tak DICE odwaliło moim zdaniem kawał dobrej roboty, bo mapa, która wcześniej była bardzo wymagająca, czyli Gulf of Oman w Battlefieldzie trójce, bo tam po prostu było pecety, to się zarzynały.
No tak. Mhm.
Teraz naprawdę w czwórce chodzi wyjątkowo, wyjątkowo ładnie. Cholera, nie rozwalę wiesz czego czołgu, bo nie mam jak się dostać do wyrzutni.
A D?
Siedzi w tym czołgu? Siedzi nadal w tym czołgu.
Siedzi.
Nie za bardzo chce wyjść.
O, ktoś mu tam C cztery podkłada? Zaraz, zaraz, zaraz.
Trafionym, pięćdziesiąt cztery, ma czterdzieści sześć.
Zaraz, zaraz, moment, moment.
Musisz mu walnąć jeszcze raz ten.
Na, nie mam, nie mam rakiety, ale tutaj gdzieś, gdzieś z tyłu widzę ludków i trochę tak się boję, że...
Ucieka.
O właśnie, a propos. Oj, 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 oj. Czołg, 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 znowu czołg. Nie mam jak dziabnąć rakiety, naprawdę.
Ale ci dupsko uratowałem.
Mogę do niego, mogę tylko do niego z palnikiem podejść.
Był za tobą typ.
Aha. Uhuhu.
Zniszczony.
Ładnie.
Na górze masz jeszcze typa z, za budynkiem.
Aha. Chyba widzę. Tak, widzę, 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 widzę.
Mhm.
Dostał. Ale dostałem niestety ze strzelby.
Spoko. Na C.
Dobra. Ty, może się jeszcze wyrobię. dwadzieścia sześć osiemnaście. Nie, musiałbym mieć co najmniej trzydzieści dziewięć chyba. Spawnuję się obok ciebie, Kekerot.
Czołg.
Czołg, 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 czołg. Dobra, dostał.
<laughs>
Ups.
Podwójnie dostał.
Dobra, oberwał.
Ode mnie nie. I mnie zdjął. Ma dwadzieścia, jeszcze rakietę jedną.
Dobra. Dobra, zniszczony.
Ładnie.
To była ładna akcja akurat.
Mhm.
Uwielbiam takie flankowanie po prostu. To takie satysfakcjonujące zawsze.
No. Masz apteczkę?
Dobra, dzięki. No ale widzicie, że mimo tego, że nawet czasami jak nam nie idzie nawet na takich serwerach, to my cały czas staramy się grać P T F O. My rzadko kiedy dla relaksu w zasadzie, jak nam się naprawdę nie chce, gramy tylko na fragi, tak? Czyli nie przejmujemy się... Oj, uważaj, snajper. No, nawet nie do mnie strzelał, ale blisko było. Gramy czasami tak, że po prostu gramy dla fragów, a nie dla, dla flag, ale my osiemdziesiąt albo nawet dziewięćdziesiąt procent czasu staramy się grać jak najbardziej po prostu P T F O.
Mhm.
Play the fucking objective, bo w końcu wygranie rundy to jest tutaj główny cel w każdym Battlefieldzie.
Ach. Strzelałem na dystans, ale gość jest za budynkiem, za budynkiem.
Aha, widzę. Oj, chciałem go dobić z Glocka, ale po prostu to był trochę chyba zły pomysł, tak mi się zdaje. Dobra, gdyby się zaraz tu zespawnić.
O Jezu.
Chyba znowu C. Dobra, próbuję C. I być... Oj, na raz. Dobra, powinien być w miarę ładny kill.
Oż, fuck. A mnie jet zdejmie. Mhm.
O, ktoś tam ogarnął. Dostałem asystę za przegwożdżenie.
Ach. Zaznaczony byłem.
A, no cóż, bywa i czasami i tak.
No ale patrzcie, jestem drugi w mojej drużynie i wcale tak mało punktów nie mam, więc w sumie muszę uznać, że mimo, mimo niezbyt dobrych fragów uznaję, że runda jest w miarę, w miarę udana, bo naprawdę tutaj współpracujemy z naszą drużyną.
Jesteśmy drudzy i trzeci. Ja muszę mieć jeszcze jednego.
No, zaraz, zaraz, kurczę, trochę ich jest chyba na dole, tak mi się zda. Oj, Jezu, Jezu, Jezu. No, ledwo, ledwo się wyrobiłem. Uwaga. Tutaj do mnie. Ach, kurde. Dwóch typów przyszło. Miałem nadzieję, że tylko jeden już, wiesz, wyjąłem Glocka.
Dobra, ja się ten wyrobiłem na jeden.
E, dobra, uwaga, na D jest. Jestem.
Mhm.
Czołg? O, do... Nie, dorwałem, a ten czołg jest już zniszczony dość. Także ja go zniszczę na wszelki wypadek. Gdzie jest... Gdzie jest tutaj cały typzor? Dobra, może jeszcze uda mi się ten czołg uszkodzić. O, zaraz, dobra, jest jakiś kill. Oj, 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 shit, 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 shit. Ach, damn it, damn it, damn it. Ach, nie udało mi się go zdjąć. Dwóch typów z przodu i z tyłu po prostu. Już bardzo ciężko.
No widzisz.
<laughs> Cold, cold player, a ja przeczytałem C O D player i już się tak zastanawiałem, co on robi tu w Battlefieldzie.
Mhm. Tak, jeden. Widziałem ostatnio komentarz na forum, że e, a propos ten e, Abakana, żeby wrócił. E, i ktoś napisał: I bet you heard it in Black Ops two. I ktoś po prostu skomentował: There's no place for C O D players here. Tak.
<laughs> Dobra, e, także tak wygląda runda. No, udało się jakoś chociaż odzyskać honor pod koniec, e, ale graliśmy naprawdę P T F O, było w miarę dużo punktów, więc uznaję rundę za w miarę udaną. Dzięki za oglądanie tego odcinka, na razie trzymajcie się, cześć.